Siema widzowie, dzisiaj Fish. Zapomniałem wpisać taniec. No, czekajcie, to już coś nie działa. Dzisiaj Fish. Dzisiaj jestem sam. Bo dzisiaj sobie spróbujemy Megalodona i przy okazji, bo wczoraj zdobyłem Aurora Totem, więc sobie dzisiaj go użyjemy. I też spróbujemy Megalodona przywołać, więc pierwsze idziemy sobie na wyspę Atlantic Storm. A jak pod tym odcinkiem będzie chociaż dziesięć komentarzy albo więcej, to jutro na odcinku robimy losowanie widza, który dostanie takiego, takiego Abyssal Megalodona, który jest warty ponad trzydzieści trzy tysiące. Więc jutro będzie losowanie. Więc się zgłaszajcie, bo to już jutro. Teraz sobie szybko połowimy. No i za pierwszym razem mityk. W ogóle jak widzicie, to straciłem streaka. Miałem tysiąc czterysta. Ale no, Colossal Squid mi się zerwał. Bo się zagapiłem, no i pyk. Więc wyłowimy tak se chwileczkę. Kiedy już skończymy łowić, to pójdziemy na Wyspa Słonecznego Kamienia. Kupimy sto totemów. pięćdziesiąt totemów, pomyliłem się. No i spróbujemy Megalodona przywołać. No kiedy będzie Megalodon, to użyjemy Aurory. I tego Megalodona, którego tam trafię, to potem go ulepszę na Shiny Big, jak się uda. I jakiemuś widzowi rozdam. Więc teraz szybko robimy tego mityka. Trochę długo to już zajmuje. Więc jeszcze chwileczkę. I będzie mityk u nas. No jak już mamy mityka. Uuu, o, następny level. A może... O, kolejny mityk. A może kiedy będzie już part pięć, znaczy dziesięć z Fisha, to może na parcie piętnaście będę wbijał level pięćset, bo już niedużo brakuje, żeby mieć no, no Life Rod, czyli ten klucz. A jak będzie klucz, to już mam ten nowy enchant relic, to spróbuję ulepszyć na taki fajny enchant. I wtedy będą fajne, droższe ryby. Już się powoli noc robi.
Ale z tymi mitykami mam problemy. Jak macie na przykład coś, żebym się poduczył tak dobrze łowić mityki, no to piszcie w kom. Jak też będzie tutaj update, to też nagram odcinek z tego update'u, bo ja wam pokażę, co ponoć ma się otworzyć na update'cie. Tylko wyłowimy. No, czyli tak z dwie godziny tutaj będę łowił tego mityka. No to dzisiaj nie mam skupienia do nich. I to będzie tutaj, jak, bo jak popłyniemy na dół, to tam jest takie, to tam jest takie wejście e, zasypane kamieniami, a kiedy ponoć ma, a kiedy będzie update, to ponoć te wejście już nie będzie zasypane i tam mają być jakieś rzeczy. O, no tutaj ma być. Tutaj jak się, jak tutaj są ci, jak tutaj jest ta wyspa w, za tyłem, to tutaj sobie płyniemy na dół. Bo jak już jesteśmy na dole, no to tutaj to powinno się otworzyć przy update'cie. Więc kiedy się otworzy, to nagram. Więc teraz jeszcze zobaczymy, bo jest taka jedna plama, która mnie ciekawi. Czy, czy tutaj będzie coś, czy tutaj będzie jakieś przejście. Bo to akurat jest zaciekawiające. Więc sobie szybko idziemy łowić. A no już trzeci mityk z rzędu. Więc pewnie jak wyłowimy tego mityka, to coś od ducha jeszcze dostaniemy. Pewnie jak to będzie mityk, to jakieś już będziemy mieli dwanaście tysięcy. Taki jeden mityk się sprzedaje za cztery trzy tysiące. Więc nawet dużo. A my potrzebujemy sto tysięcy, a na razie mam tylko tam malutko. Może się dzisiaj uda level trzysta wbić. To jeszcze zobaczymy, tego jeszcze nie wiadomo.
A, no i podawajcie swoje niki, przypominam znowu, bo jutro jak ma być losowanie, no to to losowanie się będzie nagrywało i ten, kto wygra, to niech ten filmik, to niech wszyscy obejrzą ten filmik, żeby każdy wiedział, kto wygrał, a potem, a potem e, zagramy razem i ja rozdam tego Abyssal, a następny konkurs będzie z tym Greedy Megalodonem. A jak ktoś by chciał jakiegoś innego Megalodona, no to też może dostać zwykłego, bo jeszcze mam pięćdziesiąt pięć ton. Będziemy mogli, więc ten, kto będzie chciał, to może się zgłosić. O, ducha akurat nie mityka. No mam już takiego zwyczajnego starożytnego, mam Abyssal zwyczajny i Greedy starożytny. No i już kolejny mityk. Jak się jest samemu na serwie, to się więcej laka ma. A może też w tam part na przykład dwadzieścia spróbujemy ukończyć całe bestiarium, bo już mam osiemdziesiąt cztery procent, jak dobrze pamiętam. Niedużo brakuje, szesnaście procent do końca. A ponoć się dużo expa dostaje i by się mogło na przykład czterysta level wbić szybko. Więc to się może jeszcze uda wykonać. No i mamy już go prawie. I już jeden mityk. Znaczy czwarty albo piąty. No, no i to jest jakaś zwyczajna rybka. A w ogóle jak, jak w ogóle ukończycie bestiarium na Atlantic Storm, jak ukończycie i, i będą ci piraci, to pójdźcie do nich, bo można dostać od nich taki yy, Hangman Hawk i jeszcze taki Kraken Tentacles. Więc opłaca się. A w ogóle jak wyłowimy tego mityka, to przetestujemy te przynęty. Bo jeszcze nie testowałem, bo czekam na ten odcinek specjalnie.
A też piszcie na przykład, z jakiej gry bym mógł napisać, znaczy nagrywać. Na przykład jakieś strzelanki albo, albo it, e, czyli wykopać, czyli tam gdzie się kopie. Zamiast łowić, to się kopie. No i się chyba zerwie mityk. No, jakoś dzisiaj farta do łowienia nie mam. Ale tam cóż. A jak też byście chcieli wiedzieć, gdzie można kupić totem Aurory, to piszcie, to wam nagrałam shortsa. Gdzie można ją zdobyć. I gdzie jeszcze można odkryć nową lokalizację, basen z solą. Basen solny. Ło, tutaj wszędzie pisze, e, wyłowiłem mityka albo legendę. Kolejna legenda, good, good. A no i legenda ducha i mityk. Jak długo się łowi dla mnie.
Czasem mityki coś są, coś są trudniejsze niż wcześniej były dla mnie. Jak dla kogoś też, no to niech, no to niech wpisze w komentarzach. No i mamy. No i kolejne to są jakieś jaja. Teraz też miejscowe zmienimy. Po pięciu latach w końcu mi się udało go wyłowić, tego mityka. No i teraz, czyli jeszcze jedną rybę muszę wyłowić, żeby duch mi coś dał. No to wyłowimy. Może duch da mityka i pójdziemy sobie sprzedać. O, no i dostałem mityka ducha. Ile już mamy rybek? No ale dużo, więc pójdziemy sobie sprzedać. No w ogóle chyba nie sprzedałem dzisiaj mojego ekwipunku. Tak, bo jak był megalodon, no to, to kolega odpalił Aurorę, no i, no i dużo rzeczy się wyłowiło. No i tutaj mamy Izonida, to potem sobie tutaj pójdziemy, tylko sprzedamy. Więc dużo rzeczy mamy. Może się uda szybko te sto tysięcy uzbierać. No widzowie, no i widzicie, sprzedamy, no i kupujemy totemy i idziemy megalodona przywołać.
I przy okazji, bo jak chcecie na przykład mieć Heaven Megalodon, jakoś, jakoś dużej szansy nie ma, ale tutaj macie Heaven Rod. I sobie szukacie na przykład Sharkheadów. No i próbujecie wyłowić Heaven. Dużej szansy nie ma, ale jakoś się uda. Jeszcze meteoryt uderzył. Może się uda jeszcze tego meteoryta zebrać szybko. Mam nadzieję, że tak. Kupimy sobie tak. sto siedem, znaczy pięćdziesiąt siedem kupiliśmy. Więc zbierzemy meteoryt i zrobimy, i zrobimy jeszcze part dwa zdobywanie megalodona. Tak, podzielimy to na dwie części, bo będzie lepiej. Nie będzie się tak długo przesyłało. Więc bierzemy meteoryt i robimy part dwa e, przywołu-, e, ten zdobywanie megalodona. Gaz, gaz, gaz. Gdyby jeszcze szybko powiem przed zakończeniem pierwszej części. Jutro albo pojutrze nagram film, gdzie można kupić właśnie w tym, żeby, my, żeby przywołać tego meteoryta. No więc zaraz nagram part dwa.